Dzień dobry, dzień dobry. Jak obiecałem, dłuższy filmik w obszarze izolacji akustycznej drzwi. <laughs> Tutaj akurat w moim centrum produkcji audiowizualnych jest trochę inny standard, jeśli chodzi o izolację drzwi. Mianowicie kauczuk jest na pierwszą warstwę, później jest pianka otwartokomorowa, później są takie kwadraty, które mają dać taką poduszkę powietrzną centymetra i na to jest drugi raz położony kauczuk, a więc jest kauczuk, otwartokomorowa pianka, pusta przestrzeń, powietrze i znowu jest ten <laughs> kauczuk. I to wszystko sprzyja tutaj akurat jakichś wysokich tonów za dużo nie ma. No, zwykle jest większość tonów średnich i to jest najlepiej akustycznie dla mnie dobrane rozwiązanie. Natomiast mówiliśmy sobie o tym rozwiązaniu drugim i tutaj znowu, jeśli tylko ktoś ma taką możliwość, to warto pomyśleć o ucieczce albo do piwnicy, albo właśnie w takie miejsce jak u mnie, gdzie strefa dzienna i nocna jest jeszcze okraszona akurat w moim przypadku 4 metrami. Z jednej strony są garderoby, z drugiej strony jest pralnia, a więc to też jest taki, można powiedzieć, naturalny, budowlany tłumik w moim przypadku, bo za tą ścianą są pomieszczenia, tamte pomieszczenia też odbierają i tak naprawdę tu się mogą <laughs> dziać mocne rzeczy, nawet ekstremalnie basowe. I o ile na dół, bo na dole są garaże, tam czuć, to w reszcie domu tego nie ma. Więc jeśli jest tylko oczywiście taka opcja i możliwość ucieczki gdzieś w bok, gdzieś do piwnicy, to polecam, bo możemy tak naprawdę delektować się muzyką, filmem i nie przeszkadzać. Ale żeby właśnie te naturalne, budowlane bufory, a więc dwa pomieszczenia, które przecież też są wypełnione, bo tam są akurat szafy z jednej, z drugiej, pomiędzy. No tu jest zabudowa, pusta przestrzeń, znowu jakieś szafy, meble, jeśli chodzi o pralnię, więc to wszystko tam fajnie pochłania i tłumi. No ale drzwi, <laughs> no drzwi same w sobie jeszcze takie właśnie ze szkłami, z taką listwą, prześwitem na dole, niestety akustycznie nie sprzyjały. No i tak jak mówiłem w szorcie, szybka decyzja, czy zakup drzwi z ramami. No i tu jak rozpoznawałem, że tak powiem, teren, to same drzwi od 2400 do 3200 zł plus montaż, no plus wyciągnięcie tych ram. Więc to wydawało mi się no, dość kosztowne. No i znalazłem, żadna to reklama, bo mogą Państwo znaleźć absolutnie inny sklep, ale bitmat.pl ma poza właśnie akcesoriami tłumiącymi car audio, takimi właśnie piankami akustycznymi, również elementy czy akcesoria, które są akustyczne dla drzwi, ale również tłumiące dla drzwi. I u mnie jest oczywiście trochę to <laughs> zrobione tak eksperymentalnie, jeszcze jest coś tam trochę pododawane, to już według gustu. Natomiast te wszystkie warstwy, które są tutaj na tych drzwiach, są jak gdyby najbardziej istotne. W szorcie już mówiłem, że mamy tutaj taką pierwszą warstwę budulcową, antywibracyjną, która ma służyć temu, żeby na drugą stronę jak najmniej tych wysokich tonów i właśnie wibracji.
Później jest taki, to jest nazywane kauczukiem, taka warstwa, jak widać, dość śliska, odbijająca, zamkniętokomorowa. Później jest pianka otwartokomorowa i ona właśnie ma za zadanie mocne pochłanianie dźwięków wysokich i średnich. No i później jeszcze raz jest ów kauczuk, który ma jak gdyby to wszystko zabezpieczać wstępnie. <clears throat> Czy to się sprawdza? No powiem Państwu szczerze, że mój wzmacniacz gra tak na 11:30 i za drzwiami bardzo delikatnie czasem słychać niskie tony, ale trzeba stanąć za drzwiami. Natomiast już na wysokości schodów i wyżej już absolutnie jest cichutko. No, drzwi robią się dość grubaśne z tym wszystkim, bo można zapytać, po co te pianki, po co ta <laughs> piramidka, po co te pasy. No, raz, że to mi zostało, no to przykleiłem. Natomiast należy pamiętać, że akcesoria akustyki nie tłumią, a akcesoria tłumiące nie są akustyczne. <laughs> Więc takie pianki nie zabezpieczają przed dźwiękiem w sensie takim, żeby on nie wychodził z pomieszczenia, tak jakbyśmy chcieli. Tutaj właśnie cały ten system, który omówiłem, otwartokomorowy, zamkniętokomorowy i kauczuk. I odwrotnie. Więc skoro chciałem, żeby tu były i odbicia, to można powiedzieć ta lewa cała strona do tego wąskiego pasa piramidki. A więc tu mamy, <laughs> powiedzmy, rozpraszanie, bo na przeciwległej <laughs> mamy również rozpraszanie i mamy właśnie panele pochłaniające. No a druga część jest pochłaniająca, bo to jest mniej więcej właśnie na wprost okna i drzewka, które pracuje jako rozpraszacz. Bo te wszystkie naturalne rzeczy, rozstawienie różnych elementów u siebie w pokojach też bardzo fajnie rozpraszają. No i na tym polega jak gdyby zasada przeciwstawności, że tu gdzie lustro, to też są rozpraszacze i są pochłaniacze, <clears throat> tak żeby ta fala dźwiękowa w kółko nie odbijała. Po to też jest ten z tyłu, żeby to wszystko wyłapywać. Po to jest też na górze, no bo nie ma na dole. <laughs> No i to tak wygląda, tak? Chodzi o to, żeby te przeciwległe ściany i kierunki były zabezpieczone. Stąd taki mój pomysł właśnie, żeby tak te drzwi jeszcze sobie wystroić. Zdaję to egzamin. Tak jak ja nie słyszę tamtej strony, co jest czasem niedobre, bo nie wiem, co się tam dzieje. Tak i tutaj mogę sobie rzeczywiście robić to, co lubię, czyli odsłuchiwać muzykę bez najmniejszego poczucia, że gdzieś komuś to przeszkadza. Ja jeszcze tu będę wykańczać, to pokażę. Tutaj jeszcze dam właśnie taki kauczuk, taką matę kauczukową, żeby jeszcze tu tą powierzchnię <clears throat> zamknąć. No i wtedy powinno być jeszcze lepiej. Mata jest, czeka. <clears throat> Cały pokój jeszcze czeka. <laughs> Jeszcze nie jest wykończony, jeszcze nie jest skończony. Stereo też cały czas ewoluuje. Więc drzwi jeszcze do małej poprawki są. Polecam serdecznie, nie trzeba inwestować mega pieniędzy, żeby to się sprawdzało. Czy to jest estetyczne, piękne, ładne, <clears throat> to już kwestia tego, co kto potrzebuje. Można zapłacić za drzwi, wstawić. Powiem tylko, że takiego efektu nie uzyskamy w tych oryginalnych drzwiach na pewno. No i oczywiście jeszcze jest jedna kwestia. Tutaj za tym korkiem dałem właśnie uszczelkę i tak naprawdę do samego dołu jest taka cienka, ale jednak warstwa zabezpieczająca, żeby tutaj te dźwięki też nie uciekały. Prosty sposób, ważne, że działa. Jeśli pojawią się jakieś pytania, zapraszam. A jeśli ktoś ma jakieś uwagi, również zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.